Witam Was serdecznie już na kolejnym odcinku z opcji Steama na moim kanale. Tym razem zajmiemy się streamowaniem gier w obrębie sieci lokalnej, domowej. I ostatnimi czasy udało mi się dostać zaproszenie do Stream in Home, takiej opcji. I ona pozwala nam przekierowywać obraz z mocnego na przykład peceta na dużo słabszy laptop, który jest podłączony do monitora. I jak możemy zdobyć tą opcję? Dołączamy do oficjalnej grupy na Steamie i czekamy, aż ktoś po prostu wyśle nam zaproszenie. No, jest to takie dość dziwne, ale Steam ostatnimi czasy praktycznie każdą nową opcję chce wprowadzać przez właśnie dołączanie do różnych grup streamowych, Steamowych. Tak więc, jeżeli już mamy uruchomioną tą opcję In-Home Streaming, oczywiście klient jest w wersji beta, więc cały Steam musimy dołączyć do bety i wtedy mamy tą możliwość właśnie konfiguracji tego całego. Tak więc widzicie, wyświetla nam się tutaj Acer, który właśnie jest połączony i leży obok, tam w dolnym rogu właśnie go widzicie. Za chwilę przestawię go. Tak więc wszystko tu już mam połączone i pokażę Wam, o co dokładnie tu chodzi. Tak więc główny nasz jak gdyby komputer obecnie możemy sobie odpuścić i przełączamy się na laptopa. Tak więc cała magia zaczyna się tutaj. Mamy opcję Stream lub Graj. Graj, jeżeli mamy zainstalowane na tym właśnie komputerze i to jest po prostu zwykłe uruchomienie gry. Jeżeli weźmiemy opcję streamowania, tu właśnie zaczyna się cała ta magia tego Stream in Home. Tak więc włączamy grę. Ona uruchamia się na laptopie, jak i na głównym komputerze. Oczywiście rozdzielczości tutaj możemy skalować, ale mój laptop ma 1300 coś tam, 66 chyba. Tak więc dosyć małą, ale po podłączeniu do telewizora mamy możliwość zwiększenia tego przez HDMI. Na dole wyświetla nam się opcja, że włączony jest streaming beta w rozdzielczości 1280 na 720 i 58 klatkach na sekundę. Tak więc główne informacje wyświetlają się w dolnym rogu.
Na głównym monitorze już tego nie widzimy. Tak więc uruchamiamy jakąś tam grę. Nie wiem, czy się uruchomi. Na dole możemy obserwować w dolnym rogu właśnie informacje o działaniu. Po pierwszych testach, które tam odbyłem półtorej tygodnia temu, dość dziwnie to działało, bo moja sieć lokalna nie ma szybkiego łącza i jest przez Wi-Fi. Tak więc no to działało dość opornie. Tak więc jak widzicie, możemy się poruszać i wszystko jest odpalone właśnie w opcji streamowania. Możecie zerknąć teraz na drugi monitor i zerknąć, że również to się odbywa. Są lekkie lagi z tego, co ja obserwuję, ale myślę, że to jest spowodowane moją siecią lokalną i słabym routerem, który przekazuje za mały przepływ informacji ma i duża ilość danych, jaka przelatuje, jest ograniczona, więc tego jeszcze muszę jak gdyby zdobyć jakiś mocniejszy sprzęt albo połączyć to po kablu i zobaczyć wtedy, jak to występuje. Tak więc chyba to na tyle. Jeżeli macie pytania, zapraszam do komentarzy. Myślę, że cokolwiek i komukolwiek to się przyda. Tak więc trzymajcie się i powodzenia w zdobywaniu kluczy do Go Streaming Home.